Hello my friend, ja jestem Kapi, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj sobie podpowiadamy na wasze pytania, bo proszę was o pytania do Q&A, także potem przejdziemy do pytań z Discorda, ale na razie z YouTube'a. O Jezus Maria, co ja zrobiłem? Dobra. Pierwsze pytanie. Ulubiony kolor zielony. Czy miałeś dziewczynę? Nie. Ulubiona gra Battlefield Heroes. Czemu zacząłeś nagrywać na ty? O Jezus Maria, to jest pytanie, na które nigdy nie znałem odpowiedzi. Nawet zacząłem nagrywać tylko dlatego, że pasjonowałem się YouTube'em od najmłodszych lat, zawsze chciałem zobaczyć, jak to jest nagrywać, no i mam 78 subów. To jest troszkę dużo, także dobra. Czy troszkę jakąś mocną i mega długą serię? Mam w planach od 0 do 30 w Battlefield Heroes, no to nam zajmie chyba z 2 miesiące albo nawet 3. JP zależy. Ulubiony youtuber X-Flash X oraz Blowek i PLKD i jeszcze tam paru innych. A tak najbardziej to chyba Robin Skateboard, wiecie? Lubię go, dobra. Przechodzimy do pytań z Discorda. I witam was na Discordzie, dobra. Czy zamierzasz robić live? Tak, zamierzam. Czy oprócz piłki nożnej prawisz jeszcze jakiś sport? Judo przez 4 lata. <laughs> Także trochę się namęczyłem, ale dobra. Czy na kanale? Tak. Czy masz Netflixa? Nie. Bawisz się go? Tak. Nawet teraz się bawię troszkę, ale tak rzadko. Ile robisz swojego Discorda? Parę godzin chyba. Czy zamierzasz dodawać więcej kanałów? Może jeden, ale to takie meh. Co lubisz jeść? Jedzenie jest niezłe. Ile masz lat? Mówiłem w poprzednim Q&A. Jak masz na imię? Spójrz na mój nick i się dowiesz. I jaki przedmiot szkoły lubisz? Ulubiony to WF, a tak to lubię, nie wiem, polski? Jak matma jest, jak fajny temat jest. Taki. Ja lubię wszystko, jak jest coś fajne. A jak nie jest fajne, to chcę się po prostu mi pokażeć. Dobra. A jeszcze, czy będziesz montować filmy? Montuję, bynajmniej uczę się montować. Dobra. I to już było wszystko. Dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie się, do zobaczenia oraz cześć.